Witam serdecznie w magazynie Z obu stron siatki. Dziś trochę nietypowo, bo w okrojonym dwuosobowym składzie. Przepraszam za moje chrypienie, które się na pewno pojawi, a trzecia osoba, która miała z nami dyskutować o ligowej siatkówce, no bardziej niż ochrypła, Robert Szałkowski pochorował się, obiecuje, obiecuje trener Legionowi, że w najbliższym czasie nadrobi zaległości, no ale tam już chyba nawet zapalenie jakieś płuc. Także życzymy przede wszystkim Robercie zdrowia. Będziemy dzisiaj dźwigali ciężar we dwóch. Moim gościem jest Kamil Drąg, dziennikarz Przeglądu Sportowego.
Dzień dobry, witam.
Ty chociaż nie będziesz chrypił, bo mnie też przyznam szczerze, coś gdzieś w kościach łamie, ale to pewnie ze starości. Za to Cerradu Czarnych Radom nic nie łamie w kościach ze starości. Daniel Pliński, trzecia młodość. Młodzi jak Bartłomiej Bołądź, czy Artur Szalpuk, czy średnio młodzi jak Wojtek Żaliński przeżywają jakiś fantastyczny okres. Byłem na meczu w Radomiu. Fantastyczna atmosfera także za sprawą klubu kibica Asseco Resovii, który starał się dotrzymać kroku tym żywiołowym, fantastycznym kibicom z Radomia. Mała hala, która, która aż kipiała, ale kipiała też od emocji. Wspaniałe widowisko. Cerrad, wydawało się, że, że ten mecz może przegrać za trzy punkty. Resovia odbije się od dna, jak to niektórzy już gdzieś tam pisali, no z tym dnem trochę poniosło, bo to szóste miejsce w tabeli nawet po tej porażce, no ale mówimy o drużynie, której liczyliśmy, że będzie pierwsze miejsce. Byłeś zauroczony tym meczem? Mimo tego, że dział się o takiej porze, że w gazecie pewnie nie byliście za szczęśliwi.
No nie, nie było szansy, żeby złapać <laughs> na cały kraj. Na pewno niestety nie ukazał się w Radomiu, czego pewnie żałują kibice radomscy, no ale niestety takie godziny rozgrywania spotkań, że drukarnie nie nadążają drukować. No, nie ulega wątpliwości, jestem pod wrażeniem. Ja myślę, że już dzisiaj po tym meczu z Resovią możemy ogłosić, że rzeczywiście Cerrad Czarni są Lotosem Treflem z poprzedniego sezonu.
Tak szybko?
Tak, bo do tej pory mogliśmy mówić o dobrym terminarzu Czarnych, o ręce Raula Lozano, czy dotyku cudownym trenera argentyńskiego. Ale jeżeli Radomianie po pierwsze urywają punkt Zaksie, po drugie wygrywają z Resovią, no to ich pierwsze bądź drugie, w zależności od rozwoju sytuacji, na ten moment drugie miejsce w ligowej tabeli, to nie jest przypadek, to jest po prostu efekt dobrej gry. Pytanie oczywiście, na ile wystarczy sił, na ile wystarczy umiejętności. Natomiast ja się cieszę z jednego. Pamiętamy, yy, trzy sezony wcześniej pojawiła się Delekta mocna Bydgoszcz, która sporo namieszała. Im sił już nie wystarczyło na play-offy, zajęli czwarte miejsce, ale już coś się zaczęło dziać, już ktoś nowy dołączył do tego trochę skostniałego układu. No i przed rokiem wspaniały Lotos Trefl i pamiętamy te nasze wątpliwości. Nie no, wcześniej czy później padną, nie dadzą rady.
No, mówiliśmy, że nie będą mieli siły, że jedna szóstka, że, że jeden skład.
Poza tym zwróćmy, Kamil, uwagę na jedną rzecz. Jeśli chodzi o Plus Ligę i ewentualne późniejsze wyniki, dosyć istotny jest właśnie ten początek rozgrywek. Sporo na tym skorzystał Lotos w zeszłym sezonie i mam wrażenie, że skorzysta na tym Cerrad Czarni Radom, bo te zespoły są, które zajmą wysokie miejsca na półmetku rundy zasadniczej, są potem albo rozstawione, albo tak jak w tym roku w ogóle będą miały prawo grać w Pucharze Polski. Będzie im łatwiej też o sukces właśnie w tych rozgrywkach. Bo jeżeli Czarni zajmą pierwsze, drugie, na, czy nawet trzecie albo czwarte miejsce, to będą rozstawieni od razu w turnieju finałowym. Być może trafią na łatwiejszego rywala w półfinale, no i co? I już mogą, mogą być bardzo blisko kolejnego sukcesu. Także ten początek jest bardzo ważny i nie ulega wątpliwości, że, że Czarni sobie bardzo ładnie radzą, no i nie są na pewno wydmuszką, są mocnym zespołem. Natomiast no, cały czas znak zapytania, czy to jest już zespół na, na medale Mistrzostw Polski, bo to, to o tym to się przekonamy za parę miesięcy.
To uprzedziłeś trochę nasz materiał wideo. Posłuchajcie Wojtka Żalińskiego, który tłumaczy, dlaczego Cerrad Czarni Radom nie będą w tym sezonie tak zwaną wydmuszką.
Kawałek sezonu już, już za nami jest. To była dziewiąta kolejka. Tak, czyli dziewiąta kolejka to ponad jedna, ponad jedna trzecia sezonu jest za nami. Ja mam nadzieję, że udowodnimy wszystkim, że jesteśmy naprawdę mocnym zespołem, zespołem, nie taką wydmuszką, która straszy, straszy, a w decydującym momencie padnie. Tak jak już wcześniej mówiłem, to był dzisiaj pierwszy krok do potwierdzenia tej mojej teorii. Myślę, walczymy o medal, no, myślę, że pierwsze miejsce po dziewięciu kolejkach to, to predysponuje nas do walki o medale. No, byłbym głupcem, gdybym powiedział teraz, że będę walczył o miejsca siedem osiem. Mamy swoje ambicje, swoje marzenia. Chcielibyśmy powtórzyć taki sezon, jaki miał w zeszłym roku Lotos Trefl. Będzie to niezwykle ciężko, ale będziemy walczyć. Nie mogę powiedzieć, że jest złym. Na dzień dzisiejszy to mogę powiedzieć, że jest wyśmienitym trenerem. No, dużo teorii, powiedzeń do, do takich... Najlepsze jest, że jesteś tak dobry jak twój ostatni mecz. Skoro trener z naprawdę skromnym budżetem wygrywa z takim dream teamem, to chyba jest bardzo dobrym trenerem. A jeżeli jeszcze ktoś spojrzy w, w naszą tą serię, to był ósmy mecz z rzędu wygrany. Nie wiem, czy w Radomiu, w Radomiu ktoś wygrywał osiem meczów z rzędu, a w naszej lidze, no to myślę, że chyba tylko Bełchatów i Rzeszów takie serie się, Bełchatowowi i Rzeszowowi takie serie się zdarzały. Więc myślę, że no, mamy swoje pięć minut, gramy naprawdę dobrą siatkówkę i, i tyle.
Wojtek mówi, że chyba byłby wariatem, gdyby teraz zaczął mówić, że walczą jak przed sezonem zakładali gdzieś tam miejsca sześć osiem, bo są prawie liderem, to już tylko tutaj stosunek setów, właściwie jeden secik powoduje, że, że gdzieś są za Zaksą, mają na przykład nad mistrzami Polski siedem punktów przewagi, ale Wojtek moim zdaniem jest takim przykładem, przykładem na to, z czego najbardziej zadowolony jest prezes Cerradu Czarnych. W pomeczowych wypowiedziach nawet to się rzadko zdarzało wcześniej, żeby rozmówca dziękował za to, że mu się zadało pytanie, raczej nas z reguły bito po, po głowach za mniej mądre lub bardziej dokuczliwe pytania, ale jak się popatrzy na, na drużynę Cerradu, oczywiście jest tam Lukas Kampa, bardzo ciekawy, dobry rozgrywający, spokojny, doświadczony już, jest oczywiście trener Raul Lozano, no ale jak popatrzymy na zawodników, którzy byli kluczowi w, chociażby w tym meczu z Asseco Resovią, popatrzmy po przekątnej z Kampą, Bartłomiej Bołądź, który poprzedni sezon to właściwie miał być już takim rezerwowym, po tym pierwszym swoim w Radomiu gdzieś tak trochę gasł, jakoś tak się o nim mówiło, że może już pomału niespełniony jakiś talent, gra bardzo dobrze. Artur Szalpuk, który został wyszarpany z Politechniki w, w jakiś tam sposób, postawiono na niego w Radomiu. No i właśnie Wojtek Żaliński, którego słyszeliśmy, że, że ma ambicje i no, Radom pokazuje, że na pewno drużyna Cerradu nie ma budżetu porównywalnego z tymi potęgami, ale pokazuje, że przy takiej spokojnej, ułożonej pracy i być może przy takim szczęściu trochę do transferów i no, niewątpliwie też pozyskanie Raula Lozano, wiemy, że on nie jest pozyskany za takie rynkowe pieniądze, że, że gdzieś tutaj była okazja, Raul, Raul był wolny.
No nie zarabia kokosów, to, to nie ulega wątpliwości.
No zależy jak na to patrzeć.
Tutaj takich, jak można by się było spodziewać po trenerze takiej klasy.
Jak mógłby zarabiać, powiedzmy, tak? No więc właśnie, więc też udało się wykorzystać klubowi okazję i Raulowi chyba udało się wykorzystać okazję, bo trudno nam dzisiaj orzec, ile w tych dobrych występach w Radomiu pomogło mu na przykład znalezienie dodatkowej pracy, czy może pierwszej pracy okaże się w przyszłości z reprezentacją Iranu, bo nie wiemy, jak, jak podchodziliby działacze Iranu, na przykład gdyby Raul Lozano był wolny na rynku i nie pracował nigdzie.
Tak?
Okazało się, że po przygotowaniach w Radomiu, świetnym starcie, on nadal jest w tej swojej najwyższej formie trenerskiej, tak, którą znaliśmy wcześniej. No stąd moje pytanie po tym długim, po tym długim wstępie. Czy, czy myślisz, że właśnie budowanie, budowanie drużyn na polskich zawodnikach, co pokazano w Radomiu, w większości na polskich, bo jeszcze Daniel Piński powiedzmy, tak, jest zagraniczny libero, zagraniczny rozgrywający, to nadal jest fajny pomysł i, i może być recepta na, na budowanie jakiegoś sukcesu, bo przypominam sobie ten Lotos, o którym mówiliśmy. Oczywiście Murphy Troy, oczywiście Sebastian Schwarz, ale pamiętamy, Mateusz Mika, też wytransferowany w sposób taki trochę jak Lozano, bo Mateusz Mika został podpisany w Gdańsku przed Ligą Światową, przed tymi meczami, kiedy się wy...
Kiedy nikt się o niego nie bił tak naprawdę wtedy, nie był gwiazdą takiego formatu.
nie bi... to, to znaczy wiemy, że miał ofertę ze Skry Bełchatów, ale, ale, ale jednak to nie był zawodnik, od którego by zaczynano budowanie drużyny.
Piotrek Gacek, który przeży, przeżywa kolejną młodość, odzyskał świeżość po pobycie w, w Kędzierzynie. Wojtek Grzyb, który nosił bidony, nie miał za dużo okazji pokazania umiejętności w Rzeszowie. Następnie gra fantastycznie. Bartek Gawryszewski, który gdzieś też zaczyna grać zupełnie inaczej niż ostatnio. Może, może to jest jakaś zachęta dla prezesów na przyszłość, że warto jednak w tych Polaków inwestować, no bo przyznaj z, z ręką na sercu, wierzyłeś w to, że Wojtek Żaliński, w ogóle fantastyczny człowiek, bardzo sympatyczny, dobry ligowiec, ale że on będzie na poważnie brany pod uwagę w, w kadrze, w, w reprezentacji, w kontekście turnieju w Berlinie.
W kontekście turnieju w Berlinie.
Ja się nie spodziewałem, choć bardzo bym chciał, żeby, ale Wojtek absolutnie sportowo zasługuje w tym momencie, żeby do takiego Berlina pojechać. Są inne aspekty, wiemy, że Jurek Mielewski napisał ostatnio tekst, eksperci Polsatu, byli trenerzy, wypowiadali się, jeden uważał, że Wojtek powinien dostać szansę, bo jest jakąś taką świeżością, inni, że jest niedoświadczony i tak dalej, i tak dalej. Ale Wojtek sportowo na dziś absolutnie może aspirować do reprezentacji Polski.
No dobrze, od początku, gdybyśmy zrobili taki swój ulub-, swoją ulubioną zabawę, czyli mecz na papierze i porównali skład Cerradu Czarnych Radom ze składem Zaksy, Skry, Resovii, Lotosu nawet, no to bądźmy szczerzy, wszystkie te pojedynki pomiędzy poszczególnymi zawodnikami, no, czy większość z nich byłaby na korzyść tych potentatów. Takie są fakty, tylko że budowanie zespołu nie polega na ściągnięciu samych gwiazd, zapłaceniu im wielkich pieniędzy, tylko na zbudowaniu takiego zespołu, który będzie grał, na stworzeniu dobrej atmosfery, na dobrym przygotowaniu tego całego towarzystwa do sezonu, co niewątpliwie miało miejsce, to, to za każdym razem przecież powtarzamy, że ręka Raula Lozano, który jest mistrzem świata, jeśli chodzi o ciężką pracę, o przygotowanie zespołu. I to wszystko działa. Co do, co do Wojtka Żalińskiego, widziałem jego wypowiedź w kontekście właśnie reprezentacji Polski bodajże dla Polsatu Sport i on pytany o, o to, czy widzi dla siebie szansę zagrania w Berlinie, no podszedł do tego z dystansem, twierdząc, że, że ten turniej to nie jest ani czas, ani miejsce na jakieś rewolucje, eksperymenty i dopuszczanie nowych zawodników. Trochę się z nim zgadzam. To znaczy tak, wielki szacunek i wielkie brawa za, za to, co do tej pory pokazał, zwłaszcza w tym meczu z Resovią, sześć asów, cztery w takim bardzo kluczowym momencie. Udowodnił, że zasługuje na to, żeby szansę dostać w reprezentacji. Nie wiem, czy już w Berlinie, bo pamiętajmy, że rywalizuje z kim? No, z Szalpukiem, ze swoim kolegą klubowym, z Aleksandrem Śliwką, który też przecież bardzo dobrze sobie radzi w Resovii.
Może Rafałem Buszkiem też, może Rafałem Buszkiem, który mniej gra w tym sezonie, tak?
Może też, no. W każdym razie, no, nagle, zobacz, co się wydarzyło. Jeszcze rok temu czy dwa lata temu narzekaliśmy, że kurczę, nie mamy przyjmujących. Poza tym żelazną czwórką, która była w reprezentacji, nie było widać nikogo.
Nagle się tak porobiło, dzięki temu, że ta liga jest tak mocna, że zespoły grają na tak wysokim poziomie, że trener Antiga już ma w kim wybierać. Naprawdę się zrobiła bardzo mocna rywalizacja o te drugie, trzecie, czwarte miejsce w reprezentacji. Ja jestem zdecydowanie za tym, żeby Wojtek dostał szansę w reprezentacji, ale może niekoniecznie w Berlinie, natomiast Liga Światowa. Zobacz, co się dzieje. Mamy turnieje eliminacyjne, jesteśmy, co wiemy już od dwóch dni, czy od wczoraj tak naprawdę oficjalnie, gospodarzem Ligi Światowej.
Gospodarzem.
I to jest doskonałe moim zdaniem miejsce, żeby właśnie tacy zawodnicy jak Wojtek Żaliński, jak Olek Śliwka dostawali szansę grania. I tam jak najbardziej, jeżeli Wojtek utrzyma tę dyspozycję, którą teraz prezentuje, jak najbardziej widzę dla niego miejsce, co, co nie znaczy, że Antiga go nie zabierze do Berlina, może tak się zdarzyć.
No, z- zobaczymy. Zaraz do wątku reprezentacyjnego wrócimy, a chciałbym, żebyśmy obejrzeli taki krótki materiał, bo jak już o tej polskości tyle mówiliśmy, to z naszym polskim trenerem. Posłuchajcie, jak wiele z Ameryki czerpie szkoleniowiec N K S-u Będzin.
Nie czuję się w żadnym wypadku gorszy. Tym bardziej, że ostatnie sześć siedem lat poświęcam swój czas i, i kontakty, które mam, przede wszystkim pieniążki na to, żeby uczyć się od najlepszych. Także ja dostaję dobrą szkołę, mam świetnych nauczycieli, świetnych ludzi wokół mnie i oczywiście potrzebuję więcej czasu, żeby to, to moje doświadczenie było większe, ale nie czuję się źle z tego powodu, że jestem najmłodszy. Ja, nie, ja miałem guru, pierwszy, mój, pierwsze moje, pierwsi moi guru byli w Polsce. To był Zbyszek Krzyżanowski, który niesamowicie, <laughs> jego wielkością było to, że potrafił znosić moje błędy. I pozwalał mi na bardzo dużo, ale wiedział, że dzięki temu ja się uczę. I to był taki pierwszy człowiek, który, którego dostałem w głowę i powiedział mi, zobacz, możesz lepiej. I później gdzieś on mnie zachęcił do takiej ciężkiej pracy. Ja jak zacząłem, ile on pracuje, ja miałem wtedy dwadzieścia kilka lat. Ja mówię, no nie, no nie może być tak, że gościu w wieku mojego taty pracuje więcej niż ja. I zacząłem gdzieś wchodzić coraz bardziej w pracę. Później gdzieś zaczęło mi brakować, zrobiło mi się ciasno i znowu zgłosiłem się do niego i poradził mi jedź za granicę, obserwuj mecze. No i tak wykorzystywałem kontakty, sam jeździłem na własny koszt. Mamy znakomite warunki, mieliśmy Lozano, Castellaniego, Anastasiego, wszystko w Polsce. Do Spały naprawdę jest z różnych miejsc, ale to jest kilkaset kilometrów, a nie kilka tysięcy. Te koszta są naprawdę minimalne i, i po części brałem od każdego z nich troszkę. Oczywiście, czasami ktoś mnie wyrzucał z hali drzwiami, wchodziłem oknem. <laughs> Musiałem jakoś zdobyć tą wiedzę, byłem strasznie zdeterminowany. Świetny kontakt, dużo rzeczy przekazał mi Andrea Anastasi, Daniel Castellani, Daniel Lecuna, który tu jest trenerem od przygotowania fizycznego, Giovanni Guidetti, z którym miałem okazję porozmawiać przy okazji meczów Ligi Mistrzyń, ten Bausch, z którym pracowałem w Sopocie, okej, ma opinię w Polsce trenera, że nie wyszło, natomiast uważam, że to jest świetny fachowiec. Okej, nie wychodzi ci raz, dwa, ale to znaczy, że on jest złym trenerem? Nie, jemu po prostu nie wyszło. Nie mówię o trenerach amerykańskich, tak? Philippe Blain, gdzie widziałem, jak studiowałem we Francji, również miałem okazję poglądać jego, jego warsztat, całą tą otoczkę siatkówki francuskiej. Ostatnio akurat byłem w Ameryce i została mi przypięta łatka, że jestem Amerykaninem, tak? Że, że lubię amerykański system szkolenia. Być może, no być może niektóre rzeczy z tego systemu trafiają do mnie bardziej, niektóre mniej.
Natomiast staram się z każdego takiego guru, czy takiego trenera, który naprawdę pracuje dobrze, czy wygrywa, coś wyciągnąć. I miałem okazję porozmawiać chwilę z Bernardo Rezende w prywatnej rozmowie i, i nie porozmawialiśmy w ogóle nic o siatkówce, ale porozmawialiśmy o podejściu do pracy. I chwilka rozmowy, tam było dziesięć minut, otworzyło mi oczy szerzej niż na przykład nie jeden staż dwutygodniowy. Także ciężko mi powiedzieć, który najbardziej. Natomiast od każdego człowieka, od każdego człowieka można czerpać motywację. I kiedyś czytałem, że motywację można czerpać nawet z pyska krowy. I, i to jest prawda, to jest prawda. Mózg jest jak spadochron, ja uważam, że jeżeli się go otworzy, to zadziała.
Złośliwi pewnie powiedzą, że ta amerykańska szkoła, gdzieś wzorowana na, trochę na Andrzeju Kowalu, szukająca podobnych metod, pewnie psychicznego podejścia do zawodników, no nie przynosi jakichś wielkich efektów, bo, bo Będzinianie cztery punkciki, tak jak inny polski trener, bardzo przez nas lubiany Michał Bąkiewicz. No Andrzej Kowal też ma trudny sezon, mówiliśmy już o tym, co wydarzyło się w Radomiu. Ja się zastanawiam, no bo tak jak spojrzymy w tą tabelę i to są fakty, to nie trzeba tutaj dyskutować i, i jakoś się zapierać. Zaksa, Ferdinando De Giorgi, Cerrad Czarni Radom, Raul Lozano, P G Skra Bełchatów, Miguel Falasca, Lotos Trefl Gdańsk, Andrea Anastasi, Cuprum Lubin, George Cretu. I dopiero na szóstym miejscu jest polski trener ze swoją, ze swoją świtą, ze swoimi zawodnikami. Później Indykpol, Andrea Gardini, Jastrzębski Węgiel i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Znowu mamy polski. No, na razie, na razie wyniki i możliwości polskich trenerów nie bronią, no ale oddajmy też, co jest sprawiedliwe. No jednak dużo trudniej prowadzi się A Z S Częstochowa, M K S Będzin, B B T S czy Efektora niż Skrę Bełchatów.
No sam sobie odpowiedziałeś na pytanie, bo tak naprawdę tylko trener Kowal ma do dyspozycji zespół marzeń, tak? Czyli mógłby rywalizować z tymi najlepszymi. Pol-, polscy szkoleniowcy prowadzą zespoły no, słabsze po prostu. I na papierze, i w teorii zespoły słabsze. Natomiast co do tych szkół, no ty powiedziałeś amerykańska, włoska, nie wiem, argentyńska. Nie jest ważne, jaka to szkoła. Ważne, żeby polscy trenerzy, i bardzo mi to imponuje właśnie w trenerze M K S-u Będzin, żeby się uczyli, żeby się dokształcali, żeby próbowali różnych szkół, żeby jeździli, podglądali najlepszych trenerów i się rozwijali. Jeżeli polscy trenerzy będą chcieli się uczyć, jeżeli będą chcieli y, czytać różne materiały, będą się rozwijali, to w końcu doczekamy się naprawdę szkoleniowców y, na najwyższy, z najwyższej półki i nie będziemy musieli się posiłkować trenerami zagranicznymi, bo tak jak wiele, wiele razy już w tym programie mówiliśmy, y, powinniśmy ściągać szkoleniowców z najwyższej półki, takich jak Anastasi w Lidze Żeńskiej Lozano, jak De Giorgi i tak dalej. Natomiast no, nie ściągajmy przeciętnych zagranicznych trenerów, tylko dajmy szansę Polakom, którzy chcą się uczyć. I to, i to jest fajne, że są tacy, którzy, którzy się uczą. Oczywiście to nie jest jeszcze poziom prezentowany przez tych trenerów, których wymieniłem i jeszcze pewnie długo nie będzie.
No tak, tylko trzeba się gdzieś nauczyć i mieć szansę.
Ale gdzieś trzeba zaczynać. I dobrze, że właśnie w takim klubie jak Będzin taki trener dosta-, dostanie szansę. I dobrze, że Michał Bąkiewicz dostaje szansę w Częstochowie, bo gdzieś też musi zaczynać.
No ja, ja właśnie chciałem, chciałem, chciałem to przytoczyć, pokazać i żebyśmy o tym podyskutowali, bo wiadomo, że żadna drużyna, mimo tego, że się nie spada, jest zamknięta liga, ale działacze, to też szczególnie widać w kobiecej lidze, nikt nie chce być ostatni, nikt nie chce grać o miejsca tam w kobiecej, nie wiem, jedenaście, dwanaście, tutaj trzynaście, czternaście, czy być poza dziesiątką.
Okej, na razie mu się nie, nie udaje,
E, mogą być nerwowe ruchy, na razie działacze, trzeba przyznać, no są cierpliwi, ja, ja im życzę, żeby tej cierpliwości zostało, ale jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia. Patrząc w tabelę, mm, słuchając o Radomiu, o Cerradzie Czarnych, tak mam wrażenie, że trochę żeśmy po tym meczu w Bełchatowie gdzieś sobie w głowach podświadomie skreślili Lotos w tym sezonie, wiedząc, mając świadomość, że jednak ta kadra jest trochę węższa niż, niż tych drużyn, z którymi w zeszłym sezonie rywalizowali, nie grając w Lidze Mistrzów, że są te przeloty, podróże, że będzie zmęczenie, że Mateusz Mika no nie wygląda świeżo w tym sezonie po, po, po okresie reprezentacyjnym, no ale oczywiście Lotos ma dziewiętnaście punktów, no tak, ale przegrał tylko raz, przegrał w Bełchatowie po tym meczu, po którym skreśliliśmy.
ale ile meczów przegrał? <laughs> No właśnie.
Lotos gromadzi i pamiętajmy, że druga runda dla Lotosu to będą mecze osiemdziesiąt procent grane w domu. Pytanie, czy w Ergo Arenie, bo tam są straszne problemy, trener Anastazji się, się żali, że hala jest wynajmowana na targi, no bo działają po prostu pieniądze, jeżeli targi przynoszą wyższe wpływy dla, dla operatora hali, no to on wynajmuje ją na targi, a nie na treningi czy mecze Lotosu, które po prostu dają mniej pieniędzy. To jest kłopot, ale to pytanie jest jakby podwójne. Czy ty myślisz, że ten Lotos, mając taki już dogodny terminarz później, grając u siebie, więcej trenując, mniej podróżując, jest w stanie, jest w stanie no, namieszać na tyle, żeby gdzieś być na pozycji medalowej w tym sezonie? Są na to szanse?
No nie tylko medalowej, ale cały czas y, uważam, że Lotos jest w grze o miejsce jeden dwa, czyli o, o prawo gry w finale. Y, a to dlaczego? Po pierwsze właśnie to, to co powiedziałeś, Lotos nie przegrywa meczów. Oczywiście gubi dużo punktów, ale nie przegrywa spotkań, no i będzie y, rzeczywiście większość spotkań u siebie.
Wejdę ci w słowo, Marko Falaski żartował, rozmawiałem z nim po meczu w Warszawie, żartował, że nie mają czasu kiedy trenować, to dlatego grają pięciosetowe, bo chociaż wtedy mogą sobie poćwiczyć.
No tak, no i <laughs> pamiętamy początek sezonu, kiedy w ogóle u siebie nie byli, trenowali gdzieś tam w jakimś ośrodku wynajętym w centrum Polski. Więc jak na razie Lotos bardzo dobrze sobie radzi z tym trudnym wyzwaniem, jakim jest po pierwsze start w europejskich pucharach, po drugie niemożliwość grania w swojej hali. Na razie wygląda to całkiem przyzwoicie. Nie potracili dużo punktów. Okazało się, że Troja bardzo ładnie zastępuje Schulz, chociaż w Warszawie Troj się wreszcie pokazał z dobrej strony, zagrał na miarę swoich możliwości, więc absolutnie nie możemy skreślać Lotosu, zwłaszcza dlatego, że zobacz, co się dzieje w tej tabeli. Te zespoły gubią, wszystkie zespoły gubią punkty.
Nie ma zdecydowanego faworyta i na dzień dzisiejszy nawet Resovia, którą już gdzieś tam powoli zaczęto skreślać, mimo pięciu porażek, nie straciła wcale znowu tak dużo punktów, bo przegrywała dwa trzy. Jeżeli Resovia wreszcie przełamie kryzys, który w tym momencie w moim, w moim głębokim przekonaniu, że tu zawodnicy i trener też to potwierdzają, to już jest problem gdzieś w głowach. Oni, oni potrzebują jednego dobrego, efektownie wygranego meczu z którymś zespołem, tak, z czołówki.
Czyli tego, co liczyli, że może się stać w Radomiu.
Jeżeli to się wydarzy, jeżeli oni poukładają tam sobie grę, to jestem przekonany, że mogą mieć bardzo dobrą rundę rewanżową i wcale jeszcze nie stracili wszystkich szans na yy, grę w finale, aczkolwiek będzie im bardzo trudno odrobić te straty, które ponieśli w pierwszych meczach.
No to na koniec, na szczęście my się nie znamy na siatkówce, to żeśmy wielokrotnie udowadniali różnymi tekstami. No, selekcjoner w wywiadzie dla Wirtualnej Polski, ciągnięty brutalnie za język, no, powiedział, że on tam już wie, kto będzie mistrzem Polski. No, powiedział, że P G S Skra Bełchatów.
Ale czy to powiedział ze względu na sentyment, czy powiedział...
No było pytanie o sentyment, ale nie, powiedział, że, że jego zdaniem, że jemu tak tam wyszło z tych jego rachunków, że to P G S Skra Bełchatów. No więc przepraszamy, ale już mistrza Polski znamy, selekcjoner, selekcjoner określił, to będziemy, będziemy, rozli- <laughs> będziemy rozliczać, ale, ale z drugiej strony no, wszelkie znaki na niebie wskazują, że Skra Bełchatów ma spory potencjał, biorąc pod uwagę chociażby to, co ostatnio się dzieje.
Czyli co, kończymy rozgrywki <laughs> chyba już.
Marcel Gromadowski, z którego transferu wiele osób drwiło, że, że jak tam napisano, że mistrz Europy, bo to był dwa tysiące dziewiąty rok, przypomnijmy też jako rezerwowy zawodnik, że tu się, że różne koleje losu, że Marcel to, Marcel tamto. Okazało się, że Marcel dwa mecze zagrał, najpierw jako zmiennik za przeziębionego, jakiegoś tam mającego kłopoty zdrowotne Mariusza Wlazłego wszedł, pokazał się z dobrej strony, teraz mecz w Lubinie więcej niż przyzwoity. No i tak, no dlatego mówię, więcej niż przyzwoity.
No M V P został
No i te, te takie drwiny z początku sezonu okazują się, że taki zawodnik i znowu Polak odkurzony po jakimś czasie trochę, no wcale nie jest, wcale nie jest zły.
w meczu.
No, moim zdaniem, no jakbyśmy poszukali jakiegoś przeciętnego zagranicznego atakującego, to Marcel w tym momencie no daje. No i selekcjoner twierdzi, że, że z Marcelem i, i całą grupą z Bełchatowa jest szansa na złoto.
Jak, jak najbardziej jest szansa na złoto, no przecież nikt nie odbiera Skrze szans na medal, na złoty medal, na odzyskanie korony. Na pewno Skra nie jest w tym momencie głównym faworytem. Z wyjątkiem Stefana Antigi, ale mam wrażenie, że on trochę przez sentyment to mówi, bo jest związany blisko ze Skrą Bełchatów. Większym faworytem na ten moment jest Zaksa. Na przed rozpoczęciem sezonu wszyscy upatrywali mistrza Polski w Asseco Resovii. Więc ta Skra Bełchatów może tak troszkę z boku, z boku wcisnąć się do tej walki, natomiast no Skra ma kłopoty duże.
Czyli się szybko zmienia.
Pamiętajmy o tym, kilka kontuzji. Mariusz Wlazły przecież w ogóle w Lubinie nie wystąpił. Tam się pojawiły jakieś bóle w okolicach pleców, więc trener Falaska no, chyba bardzo się cieszy, że niedługo będzie przerwa, że ci zawodnicy kontuzjowani, Wrona, Lisinacz, Mareszal miał kłopoty przecież zdrowotne, więc Skra naprawdę, no, a już przecież wcześniej Michał Winiarski, prawda, i to, to w ogóle wyglądało na to, że to mogło być dużo większe problemy niż w rzeczywistości są i to całe szczęście. Więc Skra mimo tych kłopotów radzi sobie bardzo dobrze, tylko też pamiętajmy o jednym. Skra w przeciwieństwie do Lotosu Trefla Gdańsk większość meczów do tej pory rozegrała w swojej hali, więc ich czekają trudne mecze wyjazdowe i mają gdzie jeszcze pogubić punkt.
W następnym odcinku mamy obiecane, że pojawi się tutaj znany i lubiany trener Ireneusz Mazur. Trzymamy tylko kciuki, żeby zdrówko dopisało, bo ostatnio goście nam padają jak muchy, pewnie z powodu tych pogód. Wiemy jedno, że trener selekcjoner jest przekonany, że mistrzem Polski zostanie P G Skra Bełchatów. Ja nic nie wiem, bo jeszcze Zaksa, bo jeszcze Asseco Resovia, bo Cerrad Czarni, bo jeszcze Lotos. No zobaczymy, będziemy wszystko pilnie śledzić, a dzisiaj za program dziękuję
Kamil Drąg, Przegląd Sportowy, dziękuję bardzo.
i Kamil Składowski, zapraszamy.